Ciężko w walkach ostatnio, dlatego dołączyłem tutaj.
Słuchajcie, Paweł, Paweł, cisza, cisza Paweł. Słuchajcie mnie teraz w tym momencie, bo jestem zażenowany w ogóle, że ja tutaj z wami siedzę, ogórki jebane.
Ale ty to zamknij mordę, gościu, kurwa.
Ja jestem zażenowany.
Cicho, cicho, dajcie
Ile ty masz? Jaki ty masz rekord?
Nie
kurwa dokończyć.
Jaki ty masz
powinieneś siedzieć w
Dajcie
rekord?
miejscu, w którym siedzisz.
dokończyć, kurwy jebane.
Ej, ten, stokrotka,
Gościu, jaki ty masz rekord?
Nie chcę być miły.
Gościu.
stokrotka, poczekaj, ty tu nie
Oczywiście, słuchajcie,
A wszystkie na Sigma,
jesteś szefem ani generałem.
słuchajcie, to...
Że masz mamę Monikę Olejnik, to nie znaczy, że
na Sigma.
Słuchajcie, kurwa, ja tutaj, nie oczywiście, ty no, zamknij tą pizdę bez kitu.
jesteś ważny i tu możesz rozkazywać. Zamknij japę, bo ci te okulary zaraz.
Ej,
O, nie trafiłeś, masz
Ty, ale kurwa, co jest
jeden, dwa,
farta.
za...
trzy.
Ale nie zmarnuj jedzenia!
Ej, nie rzucaj jedzenia, pojebany.
Dajcie się wypowiedzieć stokrotce, bo on ma coś na tym.
Nie zmarnuj jedzenia!
Dobra.
Pierwsze niczym nie rzuca. Nie umiesz się zachować, zaraz będziesz wypierdalał.
Jówko.
O!
Kurwa ty, ej, weźcie go, kurwa, tam ty.
I tak, i tak.
Ja pierdolę.
A teraz już się zaczyna, ja pierniczę.
Ochrona nie daje rady chyba, wiesz?
Ale się...
No i prawie ma, kurwa, jazda.
Chamski festyn, czas zacząć.
Jotko.
Kurtyna!
O kurda! Boże, wy będziecie w parze!
Tomasz Olejnik kontra Robalini.
Ej, życzę wam
Ja
Dzieje!
wspólnej pary, nie?
pierdolę.
Pierdoliłeś chuju na wywiadzie, to masz, śmieciu jebany.
Pasowalibyście do siebie, kurwa, przytulacie.
A ty, kurwo, po lewej stronie jebana, która rzuca się w partyzantu, będziesz, kurwa, szybciej stąd wyjebany niż tu siedzisz, po pierwsze.
O! A, myślałem, że to do mnie.
Do mnie mówiłeś?
Po drugie, rzucasz, kurwa, jedzeniem, za
Zdejmij te
Pokaż,
grosz, kurwa, wstydu
okulary,
że jesteś
nie masz.
boisz się
Sigma, Olejnik!
Nie.
Pokaż, że jesteś
Jaruzelski jesteś?
Ej, weź,
Sigma!
Słuchaj,
kurwa, ściągnij tą
Olejnik Jaruzelski.
za grosz,
czapkę, kurwa.
Dawaj, pokaż, Olejnik!
za grosz, za grosz wstydu nie masz, kurwa.
Ściągnij tą czapkę, bo mnie
Zajeb mu!
To jest pierwsze.
denerwuje w chuj ta.
Druga sprawa, dajcie mi, kurwa, dojść do słowa.
Ale każdy ma w chuju, co ty masz do powiedzenia. Słuchaj, jak chcę pozytywną atmosferę.
Daj mi, kurwa, coś powiedzieć,
Zamknij tej
Ty
bo jesteś, kurwa,
mordę!
ryj, kurwo
kurwa,
Ale kurwa, kim ty
jebana.
kurwa, śmieciu
jesteś w ogóle,
Morda,
jebany, rozumiesz?
kurwa?
morda, ile ty masz?
Zamknij tej łapę!
Ty jesteś, ty, kurwo, ty,
Jaki masz rekord, pytam?
Śmieciu jebany!
kurwo, siedzisz teraz
O!
No i co?
u mnie na podwórku, jeżeli będę chciał,
A ja mogę wstać.
O kurwa!
kurwa, i co?
To się najebaczę!
Jebać cię, kurwa.
Ale dopiero zaczynamy, nie?
Słuchajcie, kurwa.
Ja dzisiaj jestem grzeczny.
Nie będziecie mnie tu wkurwiać i dajcie mi dojść do słowa, bez kitu.
Zamknij się!
Jesteś, dajcie mi coś powiedzieć.
Ale ty się...
Kolego, nie wiesz, to jest Sigma!
Ale w chuju to mam.
Pazik, dajmy,
Sigma! Słuchaj, olejnika!
Słuchaj, kurwa.
dajmy Tomkowi.
Sigma największa, kurwa, federacji.
Ty siedzisz tutaj tylko dzięki temu, że powiedziałem, że już tu walczysz.
Szmata jesteś jebana, rozumiesz, kurwa?
Pazik,
Jesteś szmatą
Daj mi,
Pazik,
pierdoloną.
Pazik, cicho bądź!
Pazik, nie rzucamy jedzeniem.
daj mi dojść do słowa.
Nie rzucę. Pazik, dajmy
Daj.
Ej, ale kurwa, nie rzucaj!
Olejnikowi powiedzieć.
Pierwsze, dziękujcie za to, że tu siedzicie, bo gdyby nie ja, to was by tu nie było.
Nie rzucajcie jedzenia.
Druga sprawa.
<laughs> Kto mówi?
Kamerzysta, zamknij się to pizdę.
Chłopak...
Kamerzysta.
Ej, olejnik, usiądź, uspokój się.
Nie mów tak głośno, bo zaraz cię zajebie, kurwa.
A czemu nie? Zajebiesz mi?
Będziesz mi coś tu pierdolił, kurwa.
Ale chłopie, zjedz sobie, kurwa, zjedz, spokojnie, spokojnie, wyluzuj.
Kultura, kurwa, pokaż.
Ej,
Kurwie je.
Człowiek tu masz.
czarny, ale kurde, wcześniej...
Spokojnie, kurwa. Sam to jedź, kurwa.
Ej,
A ja mogę zjeść, stary.
Bo cię brakuje, kurwa.
ej, a ostatnio,
Co?
Bananów mi brakuje?
ostatnio byłeś ten.
Polski, pachołek i ten drugi grubas.
Poważnie.
Oj, oj, oj.
Świnio bura.
I ten grubas przed chwilą cię wyjebał.
Wyje...
Jebać tego wujka samo zło i on tu kurwa głosu nie ma, niech zamknie tą pizdę.
Dobra, daj, niech się wypowie.
Pizdę to ty masz między
Weź tą kurwa czapkę.
Chłopie, kurwa, dziadu,
nogami, tak, ty.
Zajebaj mu!
Słuchaj, chcesz udawać Jaruzelskiego,
dziadu jebany. Co chcesz?
Zajebaj mu!
założyłeś okulary.
Dawaj kozaka! O, o, oj!
A jaki, o, jak on się napierdala, Boże! To jest moje...
Co kurwa, z partyzanta drugi raz?
Ja wygrywam tego turnieju!
Gdzie ty kurwo jebana masz szacunek jakiś? Co to odpierdalasz?
Słuchaj, to twoje gadki, ty jakiś jesteś yy, pobudzony niezdrowo.
To jest... Pobudzony...
Słuchaj, te konferencje to nie wyglądają tak.
Ej, olejnik, postaw się w końcu!
Są jakieś pytania?
Wujek mi się podoba, wujek, króciutko!
O, dziękuję.
Kurwa, wystrzelony to ty jesteś, masz tu kurwa
Króciutko, wujek.
To ja to wygrywam!
basza i se przypierdol kurwa. Masz kurwa basza, se przypierdol.
A tu masz takie odżywki, też se przypierdol.
Kurwa, jak ty...
Ale ty, jak jesteś raperem,
Nie przekrzykuj!
Do mnie mówiłeś.
Nie przekrzykujmy
Zamknij pizdę.
że widać, że jesteś normalnym gościem, ale ten, co obok ciebie
się!
Słuchaj kurwa, nie jest.
siedzi, to jest jakaś
Teraz, słuchaj,
A tu nie ma normalnego.
podróbka rapera.
Ej, panowie!
ej, słuchaj.
Zajeb mu!
Nie posraj się tam.
Jak ty masz kurwa kulturę, gdzie ty z party... No kurwa, widzisz co to odpierdalasz? Mówię do ciebie normalnie, gdzie ty mnie z partyzanta drugi raz... Gdzie mnie kurwa drugi raz partyzanta walisz? Czy ty jesteś jebnięty?
Wypierdol mu teraz!
Dobra.
Napinam się kurwa?
Sia, siadaj.
Ja się napinam?
Siadaj, Tomek.
Kurwa, odciągałem go wcześniej, to się tam gdzie rzucić z łapami, jesteś pojebany jakiś kurwa?
Siadaj, Tomek. Nie, ale...
Bo cię zjedzą.
Siadaj, Tomek.
Chłopie, zobacz sobie powtórkę.
Siądź, Tomek.
Zobacz.
Siądźcie.
Dobra, weźcie się, kurwa,
Siądź.
Kolega nie...
uspokójcie, kurczaki.
Nie bije się chłopaków w okularach, mordo!
Siadaj.
Nie znasz tego?
Olejnik, siadaj do każdego, nie skacz, kurwa,
Na konferencji jest.
Siądźcie!
zostaniesz na...
Ja chwilę przerwy.
Nie wjechałem na teścia, stary, jeszcze się nie wpierdoliłem. Jak się wpierdolę, to zobaczysz, nie? No, będzie no.
Oj, mam małe podejrzenia, że coś było tam.
Ta? A chcesz jakieś, nie wiem, może jakieś testy zrobimy, co?
Jowko, a ja teraz poczekajcie. Jowko, co ci odjebało, że ty laptopa przyniosłeś?
Eee, ja miałem mieć inne wejście w ogóle. Eee, miałem wejść pod koszulku, tutaj z pizzą i tak dalej.
Ale co to kurwa za laptop? Weźcie mu zmieńcie tego laptopa, bo jakiś kurwa, nie wiem, ubogi jest kurwa.
Tu jest w ogóle mój Instagram. E, tutaj jedna osoba z tego panelu wyjdzie z tego panelu totalnie zaorana. Nie powiem kto. Instagram śledzić. Tak w ogóle to mi się nie spodobało zachowanie tego pachołka pisowskiego i tego grubasa tutaj Robaliniego.
Nikt nie śledzi.
Ale ty się nie przypierdalaj do PiSu!
Zachowuje się jak kmiot, nie umie się zachować.
Ale ty miałeś też pokazywać coś, nie?
Trzeba było, kurwa, mnie na wywiadzie nie obrażać.
Miałeś go uderzyć.
Nikt.
Jowko, że on, ty masz trzy kartki, kurwa, laptopa, telefon, a jeszcze żadnego pytania nie zadałeś.
Bo jest ślepy.
Bo on cały czas myśli.
Może inaczej. Wezmę mikrofon. Jest sobie fajny laptop za sto pięćdziesiąt złotych i pytanie, jaka tam jest wiedza i ile kosztuje? Bo wszyscy chcą wiedzieć, co tam w środku siedzi.
pięćset złotych.
A to nieważne, ale po co ty to wszystko przyniosłeś, a jeszcze żadnego pytania nie zadałeś?
Dużo więcej. A to są te gadżety tak zwane. No ale pytania.
Nowoczesny dziennikarz, nowoczesny dziennikarz.
Masz, masz do kogoś pytanie?
Jest przez cały czas na live'ie, media odpalone ma społeczne.
Tak naprawdę zadawanie pytań z dupy nie leży w mojej gestii. Mamy tutaj dwóch, którzy się nie umieją zachować, a reszta siedzi i się drapie po jajach.
Aha, dobra.
I tak naprawdę przyszli, nie wiadomo co, po co oni tu przyszli.
To za, zadaj tutaj
Bo my mamy
Akurat
Po kolei
jaja, stary!
poprosi się.
kamerzysta
My mamy jaja!
Palini też nic nie robi.
siedzi,
Ty nie masz, stary!
po
przygląda się.
Ej, jak chcesz,
kolei.
Dredziasty nie ma nic do powiedzenia.
to dawaj kurwa. Ej, umawiamy się tak, ty najpierw mi walisz liścia, potem ja tobie.
Na liściach on chce, tutaj chyba jemu zajebie, bo siedzi się i w ogóle nie od...
Najpierw mi zajebiesz, a ja ci oddam, co ty na to?
No i prosto!
Oj, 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 oj!
Nie bijcie się!
Ale to jest wiekiem.
Nie bijcie się! Ma tu prezes dużo hajsu, podzieli ta się. Hej, Jowko te! Nie bituj się!
Co to, kurwa, Prowadzący do mnie się
Dobrze, mało lat, liścia! Liścia mu mało lat, dobrze!
Ale tobie pizdę!
Liścia go mało lat!
Jak on się biją!
Teraz ja prowadzę tą kurwa konferencję.
Ale się biją jak kobieta!
Pato, pato, Natan dwa zero! Natan dwa zero! Natan dwa zero będzie.
Ej, kurwa, kim ty jesteś? Zamknij łapie, pierdolony!
Szmato jebana, kurwa!
Kurwa, nie rzucaj jedzeniem, co ty odpierdalasz, ty!
Wyjaśnić,
Weź się zachowuj, kurwa, jakoś i nie rzucaj tym jedzeniem.
Cicho, kurwo.
Siądź tu.
Te łapie, śmieciu pierdolony!
Siedzisz cicho, kurwa. Siadaj, siedzisz cicho.
Kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Owocami, pamiętaj.
Stary, to był
Przepraszam, mordę i siedź.
Szanuj jedzenie, bez kitu, kurwa, szanuj jedzenie.
A co ty, kurwa?
Bo mi co?
Tutaj, o kurwa, kryminalista, łezkę pod okiem ma śmieć jebany.
Co?
Cisza!
No jesteś czarny!
I dobrze, na czarno.
Zobacz, co kurwa
Jesteś czarny!
Jest rzeźba, jest rzeźba!
Zobacz, kurwo! Ej, nie!
Kurwa, Bajcek.
Co teraz, kurwa?
Bo będą kary Kamerzysta, ty lubisz chyba
Ej, bo muszę sobie tutaj witaminki przypierdolić, także dajcie mi chwilę, dobra?
Ej, nie mów takich rzeczy, bo to jest legalne, Bash Energy, a nie, co ty robisz w ogóle?
Ty jesteś pojebany, dredziasty, kurwa. Nie odpierdalaj takich rzeczy, kurwa. Weź tą, kurwa, zwiję se w dupę wsadź, kurwa.
Tak wydaje mi się, że raczej nie podpisał kontraktu Arek Tańcula, bo brakuje talerzyków ogólnie i tak się zastanawiam właśnie, czy się zdecydował na tą walkę z tobą, czy nie.
Kogo byś chciał teraz do pary trafić?
Mnie. Ja jestem tutaj, kurwa, najlepszy.
A ciebie nie znam nawet, mam wpływ w ogóle.
Robi make-up, bardzo sympatyczna pani, pozdrawiam.
Ja są na make-upie nie byłem, co ty pierdolisz?
I słuchajcie teraz. Podchodzi, wita się z każdym, ja mu podaję rękę, on kurwa omija.
Nie lej mi wina, nie chcę.
No.
Ja u góry.
Ej, słuchaj, możemy...
Dobra, mogę powiedzieć?
Słuchaj, możemy zrobić test na dragi, jak chcesz i się założyć
Ej, mogę coś powiedzieć?
Będzie wpierdol, jak
Twoja część krzeseł jest gorsza.
to, to kurwa jest wyjebane.
Ale co ty kurwa odpierdalasz? Pojebany jesteś jakiś czy co? Coś ci się odjebało?
Kryminalista, łezki pod okiem.
Boję się takich patusów jak ty z tatuażami, tak.
Kryminalista.
Chciałem cię przestraszyć, ale jesteś bardzo odważny.
Ale dużo gadaczek się bić nie potrafi.
Teraz wszyscy cisza, w tym momencie wam coś
Magiczny.
Tak, magiczny.
ogłaszam. Na głośniku mam tutaj Sentino i w tym momencie chciałem wam ogłosić, że jedziemy z tą kurwą nitro. Sentino, po, przywitaj się tutaj.
On cię olewa.
Ej, kurwa.
Telefon.
Głośnik odpal!
Halo, policja! Policja! Halo!
I tą pizdę tam teraz. W tym momencie po prostu chcemy wam powiedzieć, że...
No, ciszej.
Ale olejnik przypadkowo nie
Jedziesz z nim, wujek!
Nitro,
dzwoni do mnie!
Jedziesz z nim!
Zrobiliśmy z nim grube rzeczy, kurwa. I jebać nitro do spodu. Tyle w temacie. Dzięki, Sebek.
Kolej idźmy.
Dobra, super, super.
Hubert, z kim siebie widzisz w parze? Bo siedzisz cicho i na razie mnie zaatakowałeś.
Nie, pytanie było inne, kurwa, też Jowko nie załapałeś, już tyle osób przeminęło, ja nie wiem. co Dokładnie, Dajczman, wypowiedz się oprócz siebie, kogo widzisz w finale, dwie osoby.
A ja bym chciał jego coś.
Jakbym mógł ciebie prosić, żebyś wybrał.
I powiedz, skąd jesteś, skąd się pojawiłeś, bo nikt nic nie wie o tobie.
Tak jak patrzę. Nie zadawaj trzech pytań na raz, Jowko.
Jesteś?
Proszę cię.
Pierwsze po kolei, tak?
Tak.
Słuchajcie, ja tu nie przyszedłem się przekrzykiwać, tak? Zadawaj, po kolei. Raz, dwa.
Z, proszę ciebie, żebyś powiedział oprócz siebie, kogo widzisz w finale.
Konkretny jest. Wie co lubi.
Eee, wujaszka, wujaszka widzę w finale. Spoko mordeczka, też jest z ulicy, tak jak ja.
Ulicznik, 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 ulicznik.
Cicho, zaśmiej się jeszcze raz.
Dobra, ej, ej, Chodź.
ulicznik.
Szmato! No dobra, dobra, okej.
Ej, on się
wstawaj. Rzucił jedzeniem, wypierdalaj. Ochrona, ochrona.
Dredziasty właśnie masz karę.
Ochrona, proszę go zabrać.
Masz od
Marnujesz jedzenie?
Ty kurwą!
Ochronę wołasz, ty jesteś pojebany, ty ochroniarz kurwa jesteś.
Ochrona!
Prezes
Atmosfera się trochę uciszyła, to wam mogę kawałek pokazać, jak to będzie brzmiało.
Tomek, nie rób kryptoreklamy, będzie czas na ciebie.
Dobra,
Nie nadaje do niczego! Wyłącz to!
Ej, ty kurwa jesteś naprawdę kurwa, w swoim świecie, nie?
Dobra, proszę was, Łukasz, obstawisz oprócz siebie dwie osoby, które według ciebie znajdą się w finale.
Kamerzysta i może Czarny Polak, tak myślę.
A ja?
Dobra.
A ciebie to nawet
nie. No, udaję, udaję.
Udaję, ty. Ci teraz wyjebie, to się skończy.
Chodź, chodź. Ochrona, on mi grozi.
Pies do psa.
Ochrona.
Pies do psa.
Ty kurwa, ale co ty kurwa o tą ochronę wołasz?
Jest jakiś odklejony.
Ty jesteś pojebany jakiś?
On myśli, że on gra w jakąś grę, a ty grasz z matką w Twistera, co najwyżej, Co najwyżej, grasz z matką w
Jak chcesz, to podejdź do niego.
Znaczy do każdego to i co myślisz sobie?
Twistera.
Ojciec i syn.
Ej, podobni jesteście do siebie.
Czekajcie chwilę.
Podobne są.
Wyglądacie jak dwa downy.
Będziesz siedział już? Grzeczny będziesz? Wiesz, bo tu wszyscy tak się patrzą, mówią patologia, wiesz, tam sobie siedzą patusy, a ty młody jesteś jeszcze, będziesz miał czas na to, także...
Ja, ja tam widzę lizaczka, co tam siedzi.
Dobra, spokojnie, siedź już na dupie. Łukasz.
Mikrofon ci te warkoczyki wsadzę w dupę.
Więc jedzie. To chodź, Pazik,
Pazik, bo widzę, polubiliście się. Tylko młodego trzeba trzymać, bo jakiś nerwany jest.
Lasek!
Wyjeb mu.
Trochę od boku jak hejter.
Zajebaj mu liścia!
Jak hejter.
Zajeb mu.
Jeżeli ja cię wylosuję, to ty dostaniesz.
Nie, nie dostaniesz.
Jeżeli ja cię wylosuję, to ty dostaniesz. Pierwszy.
Nie, dostaniesz ty.
Zobaczymy.
No, zobaczymy.
Zobaczymy.
Tak nie da się rady złapać.
Dobra, siadamy panowie.
Wziął to jebana!
Myślę, że to może być jedna z lepszych par, wam powiem. Jakby...
Wal go! O! Wal go, kurwa!
Myślisz, że w pierwszej walce się spotkasz?
Nim, kurwa, bo wydaje mi się, że kurwa ma większą przewagę.
Z nim w pierwszej walce się spotkasz, to ktoś z was przegra.
Nie, w finale mówię, w finale.
Kurwa, ja zadaję proste pytania, dredziasty.
On jest debilem.
Finale.
Kurwa, słuchaj, to zrozumiesz. Z kim myślisz, że w pierwszej walce się spotkasz?
Nie wiem, z jakimiś kurwa, z tymi debilami, kurwa.
Wujek Samo Zło?
Ze mną?
No nie wiem, kurwa, z kim.
Chodź, wujek Samo Zło, dredziasty to chodź.
Ze mną?
Bo widzę najbardziej iskrzystą między...
Może być ten, kurwa, no niech będzie, kurwa, dobra, go też można na pizdę przyjebać, no.
Chodź.
On patrzył na wszystkich i wiedział, że nie ma szans i, i wybrał najgorszy. A, przepraszam, najgorszy to olejnik.
O, się przestraszyłem, kurwa, trzęsę się cały, kurwa, na twój widok.
No
No właśnie się trzęsiesz, kurwa, debilu.
O! Ja nie mogę,
Dobra, siadamy, siadamy, siadamy. Siadamy, panowie.
Ej, ej, ej! Poczekajcie chwilę, sekunda, przepraszam. Słuchaj tu, gdzie, gdzie jest, ty jesteś kamerzysta?
Odwróć się.
To słuchaj, kurwa, mnie uważnie teraz, nie? Dojebałeś gościa, co ma sześćdziesiąt sześć lat niby ponoć. Masz, kurwa...
Dobra. Nie, nie, nie wiem. Dobra, ochronę bym poprosił, żeby...
Weź, kurwa, zamknij mordę.
Ochrona, proszę.
Wypierdalaj stąd, frajerze.
Dobra. No ja właśnie nie wiem, kto to jest.
To jest...
Zajeb mu! Zajeb mu!
Dobra.
Nie podpuszczaj.
Strach, bo mnie zwolnią, wykopią.
E... Dajczman, z kim ty myślisz?
Kasjo, mógłbym przerwać?
Proszę.
E, z tym pachołkiem, nie chcę pisowskim, ale z tym grubasem Robalini face to face.
Dobrze, proszę.
Robalini pokazuje formę! Roba...
Stańcie, face to face. No, chciałeś face to face, dawaj.
Face to face?
No wstawaj. Wstań. Stańcie tu, wstań. Dawaj.
Równy z równym w końcu, nie?
To by była dobra walka. Dobra walka, nie?
To by było coś wyrównane.
Marek, nie daj się, w razie czego przyjdę i pomogę.
O, o!
Dobra, siadamy, panowie. Halo, halo.
Tak jest.
Kto dzwoni? Halo, halo.
Tak, Sentino z tej strony.
Halo, halo, kto dzwoni?
Tak, halo, siemano, Sentino z tej strony.
Na słuchawce. Nie słyszymy.
Sąsiedzi, że za głośno jest, żeby tutaj ciszej zrobić i ten... Muzykę ciszej i żeby tutaj nie było takich tych awantur.
Mamy kogoś na linii?
Białe Porsche na wrocławskich y, numerach y, policja ponoć zgarnia.
Joey, przestaw furę, bo tam się coś, y, psy się prują.
Kogo to jest fura?
Białe czy czarne, bo jak czarne to moje.
Białe Porsche.
Ale co?
Moje jest czarne.
Na
Białe jest nasze, Joey, przeparkuj.
Moje jest czarne na To może moje.
Białe czy cza... Cza... A czarne. Czarne Porsche na wrocławskich numerach.
To jednak moje. Także sorry, ale
Joey, Joey, to nie nasze, to nie białe, to nie nasze.
Bo mi
Ale mamy Marek!
Ale serio mówię.
Dobra,
Dobra, to... Magical z tej strony. To takie podobna masa widzę. Tylko, tylko Łukasz trochę lepiej zbudowany.
Śmieciu jebane, jesteś rozjebany, czaisz? Kurwo.
A masz jakiś dowód, że wyzywałem cię, tylko tak mówisz? No to, to pokaż. No to pokaż. To pokaż, bo nigdy takiego czegoś nie zrobiłem, także jak wrzucisz, to fajnie. Wrzucisz to... Ale co ty odpierdalasz, kurwa? Nie wkurwiaj mnie! Co kurwa? Myślisz, kurwa, że się boję ciebie, Dotknij mnie, kurwa, ja się nie będę z tobą bawił.
Musiał się włączyć, kurwa!
Palec w oko, palec w oko.
no dawaj, Co wypierdalaj, kurwa?
Daję baliny! Pokaż masz brzuchy!
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
Napompowałeś się, kurwa, i co, i skaczesz, chłopie, co ty? Będziesz, kurwa, z łapą do mnie wyskakiwał, co ty, kurwa, sobie myślisz? Toruńska patologia, kurwa.
Zamknij mordę, kurwa.
Ale, kurwa, mocno, ja pierdolę!
Kamerzysta został uniewinniony z tych wszystkich zarzutów. Tobie chodzi, że co do Turcji jeździ, co?
Nie prowadzi się prawilnie. A zaraz A to wrzucimy- Wrzucimy na storkę, na mojej storce to będzie, a i zobaczymy,
No dobrze, to słuchamy. Tylko ja chcę zaznaczyć o tym...
No dobrze, dobrze, no wrzucaj.
będziesz się tłumaczył. Idziemy dalej, weź to tam pociągnij czarnego.
No dobrze, no dobra,
To Jowko, Jowko
Daj, daj dokończyć.
Pytanie było do mnie, do
prawdopodobnie, Jowko ostatni raz prowadził ten panel, bo on napra- naprawdę...
Dajcie dokończyć.
Da...
On chyba odleciał, kurwa, dobra.
Jowko, Weź y, tego i...
Możemy chwilę?
Dobra, do widzenia, kurwa, weź go wypierdol, kurwa, najlepiej.
Kurwa, nic nie można powiedzieć, kurwa, nie? Nic nie można powiedzieć.
Możesz to. Jak możesz to.
Kurwa mnie to.
Wyjdź, bo kurwa przeszkadzasz naprawdę, siedzisz na laptopie, kurwa, miałeś mi pomóc po...
Kurwa, udajesz biznesmena, kurwa, masz kurwa stówę w portfelu i pierdolisz głupoty.
prowadzić, a ty,
A co ty mu do portfela zaglądasz, kurwa? Nawet jak ma pięć dych, to chuj cię to powinno pochodzić.
Chuj cię obchodzi, Nie, nie, według mnie dredziasty powinien wypierdalać stąd.
Ale w końcu będziesz
No kurwa.
Dziękuję, ja sobie
Dobra,
Ty wypierdalasz, a nie Jowko.
poradzę lepiej. Bo Jowko jak kurwa ma tak mi... Dobra, kamerzysta, co ty chciałeś powiedzieć? Dobra, zróbmy jeszcze raz face to face, kamerzysta Olejnik i kończymy ten panel.
kurwa,
Ja nie mogę.
Pamiętajcie o biletach na Gorzowską
Kolega, bo zapominaliście o niego!
Sami się we dwójkę! Czemu nie?
Zapomnieliście o tego debila!
Kurwo jebana, co ty odpierdalasz?
Zobaczymy się po konferencji.
Jebać,
Po konferencji, szybki sparring, co? Szybki sparring, co?
Dobra, Dobra, dobra! Ej, panowie. Panowie. Dobra, to są Igrzyska Gladiatorów.
Słowo.
Dziękujemy i kończymy ten panel.
Chciałem jeszcze słowo powiedzieć, dobra. Nara.
Ty już zamknij ryj, kurwa. Ty już się napowiadałeś.